Apelu Jasnogórskiego. Dzisiejszej modlitwie przewodniczyć będzie i rozważanie apelowe poprowadzi ojciec Piotr Gaudyn.
Bogurodzica, dziewica, Bogiem sławiena, Maryja, U Twego Syna, Gospodzina, Matko zwolena,
Spuści nam, Kyrieleison. Twego dziela Krzciciela, bożycze, usłysz głosy, napełni myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, Oddać raczy, jegoż prosimy, A na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie Maryjo,
Jasnogórska Matko Kościoła, Bramo Niebios, przez którą weszło w dzieje człowieka Królestwo Niebieskie. Przyniósł je ten, który stał się Twoim Synem, Jezus Chrystus, jedyny Odkupiciel świata i człowieka. Dziewico Nazaretańska, któraś przy zwiastowaniu anielskim wyznała: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. I tak się stało. Dlatego Ty, Maryjo, jesteś dla każdego z nas wzorem, jak należy czekać, jak reagować na głos Boga w naszym życiu, jak przyjmować Jego posłannictwo wobec nas. Chwalimy Cię dziś, czysta i nieskalana, błogosławiona Panno, niewinna Matko Wielkiego Syna i Boga, przeczysta, najświętsza, nadziejo grzesznych. Błogosławimy Cię dziś, Jasnogórska Królowo Polski, pełna łaski.
Ty zrodziłaś Chrystusa, Boga i człowieka. Jak każdego dnia o tej porze tu w kaplicy cudownego obrazu padamy przed Tobą, wzywamy Cię i błagamy. Bądź z nami, opiekuj się, pomagaj. Wyrwij nas, Panno Święta, orędowniczko nasza, z rąk nieszczęścia i wszelkiej pokusy, która oddala nas od Boga. Bądź nam orędowniczką i obroną w godzinie naszej śmierci, w godzinie sądu. Wybaw nas od wszelkich trudności, Dziewico i Najsłodsza Matko. Tyś jedyną nadzieją chrześcijan u Boga. Naucz nas, Maryjo, być wiernymi. Naucz nas być ludźmi dojrzałej wiary. Dlatego z całego serca dziękujemy Ci, Matko, za wzór zawierzenia, za wzór zaufania, za wzór oddania. Dziękujemy Ci za Twoje oblicze jasnogórskie, Twoje spojrzenie matczyne, które towarzyszy naszym dziejowym drogom, historii każdego życia, każdego z nas. Ty jesteś, Maryjo, przewodniczką na drogach naszej wiary. W czasach dziwnych, w czasach kryzysu wierności Bogu, w czasach kryzysu wierności sumieniu czy drugiemu człowiekowi potrzebny jest nam właśnie taki wzór, jaki dajesz nam Ty. Wzór wytrwałości i wierności. Prosimy Cię, Matko Boga, uczyń nasze serca prostymi, uczyń nasze serca pokornymi, cierpliwymi, oddanymi Bogu i uzdolnij nas do promieniowania tym synowskim przylgnięciem do zamysłu Bożego, które przemienia świat. Dlatego z tego miejsca prosimy też, spraw, by Kościół stał się świadkiem nadziei dla wszystkich ludzi. Gwiazdo ewangelizacji, pozwól nam uczestniczyć w tym świadectwie wiary. Chrześcijanin to osoba, która obiera drogę Chrystusa. Chrześcijanin to osoba, która głosi Chrystusa swoim życiem. To wreszcie ten, kto żyje Chrystusem na co dzień i go pokazuje innym. Niech Chrystus, Maryjo, stanie się naszą codziennością. Niech stanie się fundamentem naszego życia. Dopiero wtedy możemy być świadkami wiernymi i prawdziwymi. I dopiero wtedy możemy zanieść stworzeniu wielką prawdę o zbawieniu.
To niełatwe zadanie w dzisiejszych czasach dla każdego z nas, w których króluje kłamstwo, fałsz, propaganda nienawiści. To niełatwe zadanie głosicieli prawdy Ewangelii, ale na drodze świadectwa, na drodze Chrystusa nie jesteśmy sami. Zawsze i na zawsze jest z Tobą, siostro i bracie, Maryja, właśnie gwiazda nowej ewangelizacji, którą święty Jan Paweł II nazywał promienną jutrzenką i niezawodną przewodniczką na naszej drodze. Każdego dnia w godzinie apelu przynosimy Ci wszystkie sprawy naszego życia, naszej codzienności. Wiemy, Maryjo, że w Twoich oczach, oczach pełnych zaufania i miłości, wszystkie te rzeczy, wszystkie sprawy, problemy, radości dnia codziennego, które tu przynosimy, są ważne i święte. Modlimy się za cały Kościół Święty, za Ojca Świętego, za wszystkich biskupów, szczególnie za całą Konferencję Episkopatu Polski, za kapłanów, diakonów, osoby życia konsekrowanego. Polecamy Ci cały nasz pauliński zakon z Ojcem Generałem na czele, a nasz jasnogórski konwent z przełożonymi. Prosimy przede wszystkim także o nowe powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Przedstawiamy wszystkie intencje pielgrzymów dnia dzisiejszego, którzy nawiedzili nasze jasnogórskie sanktuarium, nawiedzają i tych, którzy już w pielgrzymkach pieszych zdążają przed Twój, Matko, wizerunek. Polecamy wszystkie intencje radiosłuchaczy, telewidzów oraz te, które zostały zapisane w księdze modlitwy apelowej. Dziś przed Tobą nocne zawierzenie, czuwanie i modlitwę podejmą wierni duszpasterze z Kielc. Rozważamy tajemnicę ukoronowania Matki Bożej na Królową Nieba i Ziemi. Ojcze nasz, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu,
przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż
Tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Nas samych, naszych bliskich, wszystkie nasze sprawy, intencje, które w sercach naszych na to święte miejsce przynieśliśmy, raz jeszcze składamy w Twoje dłonie, nasza Matko i Królowo. Dlatego wszyscy wspólnie wołamy: pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Jasnogórska Królowo Polski, módl się za nami. I wszyscy wspólnie wołamy: Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Księdza arcybiskupa metropolitę prosimy o apelowe błogosławieństwo.
W dzisiejszej Ewangelii Chrystus powiedział bardzo mocne słowa. Uważajcie na siebie samych, żebyście byli bogaci przed Bogiem. Bardzo mocne, ale zarazem wskazujące drogę, że bogactwo do nas może przyjść z każdej strony. Ale po mądrość i sens życia trzeba pójść samemu do Boga. Ale również dziękujmy za wspólnotę Kościoła, która jest drogą przez Chrystusa i za pośrednictwem Jego Matki do Ojca. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Z dawna Polski Tyś królowa.
Zakończyliśmy transmisję modlitwy apelu jasnogórskiego z kaplicy Cudownego Obrazu na Jasnej Górze. Bardzo gorąco pozdrawiamy tych wszystkich, którzy wyruszyli w pieszych pielgrzymkach do Matki Bożej Królowej Polski. Nie zapominamy także o ojcach i braciach Paulinach, stróżach Jasnogórskiego Sanktuarium.
Szczęść Boże, Julita Przyczka. Witam Państwa i zapraszam na informacje dnia. Chciwość nigdy nie nasyca. Dobra materialne nie mogą być celem naszego istnienia, mówił Ojciec Święty Franciszek w rozważaniach przed modlitwą Anioł Pański. Papież podkreślił, że bogactwa mogą odwrócić naszą uwagę od prawdziwego skarbu, jaki jest w niebie.
Ojciec Święty przywołał przykład z dzisiejszej Ewangelii. Jezus opowiada tutaj przypowieść o bogatym człowieku, który ma trzy pragnienia. Wiele dóbr, wiele lat oraz niepohamowany spokój i dobrobyt. To Bóg jest w stanie anulować te wszystkie plany. Jeszcze tej nocy zażądają Twojej duszy od Ciebie, czytamy w Ewangelii.
Papież podkreślił, że Jezus wzywa nas w ten sposób, byśmy trzymali się z dala od chciwości.
Benedetta fra le donne. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e vicino alle vittime degli episodi di violenza che in questi giorni hanno insanguinato il Texas.
Pragnienie zdobywania dóbr materialnych nie bogaci naszego serca. Co więcej, wzbudza jeszcze głód. Chciwość nigdy się nie nasyca.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Ojciec Święty przypomniał, że tylko miłość jest źródłem prawdziwego szczęścia, miłość Boga i bliźniego.
In parte con lui, per ritornare poi.
Za świętym Pawłem papież powtórzył: szukajcie tego, co w górze.
Dobra materialne są niezbędne do życia, ale nie mogą być celem naszego istnienia.
Giorni hanno insanguinato il Texas, la California e l'Ohio negli Stati Uniti, colpendo persone inermi.
Sposobem na uczciwe życie jest dzielenie się z najbardziej potrzebującymi. Bogactwa mogą związać serce i odwrócić naszą uwagę od prawdziwego skarbu, jaki jest w niebie.
Vi invito ad unirvi alla mia preghiera per quanti hanno perso la vita.
Do takiego życia, jak tłumaczył Ojciec Święty, zachęca nas Ewangelia.
160 anni fa, come oggi,
Wraca temat zmiany konstytucji, stworzenie nowej ustawy zasadniczej, która będzie gwarantowała prawdziwą demokrację, praworządność oraz równość, zapowiedział prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński.
3 maja 2017 roku prezydent Andrzej Duda ogłosił, że będzie dążył do przeprowadzenia referendum w sprawie nowej konstytucji.
W moim przekonaniu jako prezydenta moi rodacy mają prawo się wypowiedzieć, czy konstytucja obowiązująca w Polsce od 20 lat funkcjonuje dobrze, czy są zadowoleni z tego modelu ustrojowego.
Z inicjatywy Andrzeja Dudy odbył się cykl debat w całym kraju. W lipcu ubiegłego roku prezydent złożył wniosek o przeprowadzenie referendum konsultacyjnego w sprawie nowej ustawy zasadniczej.
To ludziom rządzący powinni dać się wypowiedzieć na ten temat.
Prezydent zaproponował pytania dotyczące m.in. wpisania do konstytucji programu 500+ czy przynależności Polski do Unii Europejskiej i NATO. Ostatecznie jednak Senat nie poparł wniosku prezydenta. Większość senatorów PiS wstrzymała się od głosu.
Tutaj jest przede wszystkim dobro samej idei najważniejsze. To znaczy, jeżeli chcemy poważnie zmienić konstytucję, musimy to zrobić w taki sposób, żeby to była zmiana głęboka, przemyślana.
Teraz do tematu zmiany konstytucji.